Któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego,
jako
zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo,
któraś
wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słowa Pana Jezusa. W tej godzinie ujrzałam Pana Jezusa przy słupie biczowanego. W tej strasznej katuszy Jezus modlił się. Po chwili rzekł do mnie: mało jest dusz, które rozważają mękę moją z prawdziwym uczuciem. Najwięcej łask udzielam duszom, które pobożnie rozważają mękę moją. A więc pragniemy, Panie, pouczeni dzisiejszym słowem z liturgii Słowa Bożego, w czasie której na nowo poznaliśmy to, co przeżyłeś w czasie męki. Jak ważne jest, aby zaprzeć się samego siebie, wziąć krzyż i naśladować Ciebie, tracąc swoje życie dla miłości Twojej, z miłości do Twojej Ewangelii, a wtedy prawdziwie się je zyskuje. I żeby myśleć po Bożemu, Jezusowemu, jak Ty. Wybieramy Ciebie dzisiaj ponownie, Jezu, w tej godzinie na Mesjasza. Jesteś Mesjaszem, przecież jesteś tym, na którego ludzkość czekała. Prawdziwy Mesjasz miłości i miłosierdzia. <clears throat> Pragniemy też podziękować Tobie, Panie, za dzisiejsze dwie beatyfikacje kardynała Wyszyńskiego i także siostry zakonnej. Chcemy podziękować Tobie za ten czas, który nam dajesz. Chcemy go jak najlepiej wykorzystać. Świadomi tego, że bez Ciebie nic nie możemy uczynić, ale z Tobą wszystko to, co najlepsze, najpiękniejsze, najbardziej Tobie miłe.
Modląc się również za tych, którzy proszą nas o modlitwę, o zwycięstwo serca Maryi, o zwycięstwo jej imienia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Królestwo Twoje,
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
i odpuść
nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny,
świętych obcowanie,
grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Połączmy z tajemnicami bolesnymi odmawianie koronki i spełnimy to pragnienie Pana, że byśmy z pobożnym uczuciem przeżywali mękę Pana w tej modlitwie, chociaż to będzie trudne, bo obciążają nas różne myśli, sprawy, ale starajmy się. Tajemnica pierwsza, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Druga tajemnica, biczowanie Pana Jezusa. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Trzecia tajemnica, cierniem koronowanie Pana Jezusa. Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Czwarta tajemnica, droga krzyżowa Pana Jezusa. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo i serce najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Piąta tajemnica, śmierć Pana Jezusa i Jego zmartwychwstanie. Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Jezu, ufam Tobie. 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 Maryjo, ufam Tobie. Maryjo, ufam Tobie. Maryjo, ufam Tobie. Maryjo, ufam Tobie.
Maryjo,
Ufam Tobie. Maryjo, ufam Tobie. Maryjo, ufam Tobie. Maryjo, ufam Tobie. Maryjo, ufam Tobie. Shalom la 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 yariale. Ashalem eriole ha la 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 ya la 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 Shalalai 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 la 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 Adonai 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 Mario le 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 Adonai Adonai Adonai. Shalom.